Taki, co osusza wszystkie łzy, którym ze mną jesteś tylko ty. Zawsze pójdę w twoją stronę, więc nie oglądaj się, za chwilę cię dogonię. Zawsze pójdę w twoją stronę, nieważne jak i gdzie, powiodą nieostrożne myśli twe. I zamknę jednym słowem wszystkie drzwi, za nimi dla mnie będziesz tylko ty.
Ceglasty zawilec. Lechosławicz poleciał do matecznika i oczko ktoś tu puścił.
Podejrzewam, że to o mnie chodzi.
Tak? A ja podejrzewam, kto to napisał.
<laughs> Zawilec!
<laughs> Zawilec.
To jest, zawija już tyle lat.
Szałwia mówi tak, teraz jesteś radny bezradny.
Przeciwzapalna.
Teraz jesteś radny bezradny.
Szałwia jest przeciwzapalna.
Tak.
Jakby ktoś nie ten...
No tak, teraz jesteś radny bezradny.
Ząb boli, głowa boli.
Idziemy. Kolejna strona. Co nam tu przyniesie? Psianka.
O!
Nowogrodziec. Chyba coraz to gorzej z miastem.
Bardzo źle.
Z miastem gorzej. Ja i tak wierzę w ludzi. Ja znam ludzi, rozmawiam. Ja w człowieka zawsze wierzę.
Ale mnie się płakać chce, jak patrzę na fontannę i nie widzę dzbanka.
Ludzie są fajni. Ale jakoś miasto, jak przejeżdżasz, to zawsze uronisz łezkę.
Obfitości. To właśnie ta większość tego płynu to moje łzy.
Rogu obfitości. No, był sobie taki dzbanek.
To tam tryska. Był sobie dzbanek.
Nie, ja myślę, że jakiś dzban został.
Oj Boże. Dzban. Dzban.
<laughs> Dzban.
Dzban. Dzban.
Suchodrzew.
O.
Co ty tu, suchodrzewie, powiesz na komentarz? Temu panu Izydorczykowi już dziękujemy i wszystkim bezradnym opozycyjnym. Wstyd, daliście się ograć jak dzieci. A prosiłam nie dawać absolutorium, nie dawać wotum za... Ja będę to powtarzała, słuchajcie, jeżeli ktoś myśli, że ktoś mnie brał w ogóle pod uwagę i słuchał i współpracował, no to proszę sobie odtworzyć sesję.
Ale na pewno byłoby trochę inaczej, ale tutaj oni, radni, którzy wygrali z twojego komitetu, oni mieli od razu ciężki orzech do zgryzienia, bo burmistrz nie chciał z nimi nawiązać dialogu.
Proszę sobie odtworzyć. Tu się nie... Z mojego komitetu. No jak to? Na Bolcu pokazał się taki artykuł Relich, nauczyliśmy się z Radą współpracować. Jak to było? No tam było ogłoszone wszem i wobec, że już jest okej we współpracy.
Dobra, dobra. Gdyby funkcjonowała w obrocie prawnym ustawa o kłamstwie publicznym, że osoby publiczne, dziennikarze i tak dalej, każdy, nawet my teraz jak się wypowiadamy publicznie, musimy mówić prawdę, To większość mediów lokalnych i publicznych by zbankrutowała. Chodzą politycy po mediach, opowiadają bzdury,
No.
nawijają ludziom makaron na uszy, kłamią jak z nut.
Ludzie to czytają, wierzą.
No i to jest tak, i zapracowany człowiek przeglądnie to, a no fajnie mówi, no fajnie mówi, no.
No i wychodzi takie coś. No już nauczyliśmy się współpracować. No sami Państwo widzą, jak na czym ta współpraca polega, że jest jak, że w środę stało się to, co się stało.
Tak. Że no. Że co chwilę ktoś się, tak, taka współpraca, że co chwilę ktoś pozew dostaje, tak.
Ha, ha. Ha, ha.
Albo ustalane jest IP.
Izydorczyk.
<laughs>
Ha. A tutaj ha, ha.
Aha.
Co nam ha, ha napisał?
Haha.
Izydorczyk, skompromitowałeś się całkowicie i powinieneś złożyć mandat radnego. Ciekawi mnie, jak teraz będziesz się czuł, jak będą z ciebie rechotać tacy beznadziejni radni jak Sadowski czy Jańcowa. No ja mam nadzieję, że tak w oczy nie będą rechotać.
No nie będą, no
No nie, no bo to nieładnie tak
nie będą, a nawet jak będą, to źle o nich świadczy.
rechotać w oczy komuś.
I zobacz, co to smutnego z tego wynika, że 15 radnych w gminie i to nie powinno nikogo cieszyć, bo oni, tych 15 radnych, powinni tam główkować, jeden drugiego za uszy podciągać, wspierać się.
Wspierać, doradzać, współpracować.
Przecież jesteśmy na dnie studni ekonomicznej.
Ludzie.
Przecież rankingi nie kłamią. Ktoś ustawiał te rankingi. Jesteśmy na dole drabiny ekonomicznej i my tutaj się będziemy nawzajem wycinać zmiany, roszady.